Widzowie, dzisiaj będzie rzecz dość hardkorowa. Idę do jaskini w pierdolu. Jestem tu totalnie sam, nikogo tu nie ma. Byłem w tej jaskini 2 lata temu. Średnio pamiętam, jak tam te korytarze lecą, ale postaramy się rozkminić. Jest to bardzo ciasna jaskinia. Możecie sobie poszukać innych filmów, tak zwana jaskinia w pierdolu. Nie podam prawdziwej nazwy, dlatego że już parę osób tu utknęło i służby musiały wyciągać. No i jak będzie za dużo osób tutaj utykało, to w końcu zakratują. Także ubieram się i do zobaczenia w środku. Jestem w środku i powiem wam, ja sobie rękawiczkę założę, że ja mam trochę wątpliwości, czy jestem w dobrym miejscu, ponieważ tu są dwa wejścia. Jedno jest takie małe, wydaje mi się, że to jest to, a drugie jest bardzo takie niskie. W każdym razie my sobie musimy iść chyba w tą dziurę. Czy ja potem z niej wyjdę? Wyjdę jakoś. O, te ujęcia będą takie, jakie będą, ale jakoś to może pomontuję. Nie wiem, czy to jest tu. O, chyba nie. Tu coś było kopane. Patrzcie. Grzybek. Grzybek. Tu coś było kopane, a tu jest... A nie, jest. Ale tu jeszcze... Nie, to nie jest chyba raczej... Gdzie ja byłem? Ale... Już zapowiada się ostro. Na samym początku. O Jezus. No coś tam jest. Patrzcie. Coś tam jest, jest, jest. Kurde, aż się cykam. Ale... Bo to wiecie, ja tutaj nie mam jak się odwrócić nawet. Nie mam jak się odwrócić. I nawet nie wiem, czy ja jestem w dobrym miejscu. Ale jest wyszurane, więc się tu wyjdzie. Zobaczcie, tu na tym błocie. Widać, że jest wyszurane.
Coś mi się kojarzy. Chyba jestem w dobrym miejscu. Chyba jestem w dobrym miejscu. Tak mi się wydaje. O, tam jest prześwit. I listki. Tu w dół nic nie ma. A tu... Zobaczcie, jakie to jest przejście. I człowiek musi... Jezu, to jest straszne brzemię. Jeszcze sznureczek mi się zaczepił o nogę. Biorę sobie sznureczek. O, tam są deski. Tam jest wejście z góry. Ale to nie jest chyba. Ja źle wszedłem. Ale skoro już tu jesteśmy, to przecież trzeba sprawdzić, co jest dalej. Ile komarów. No i tam jest przodek już. No, tak myślałem, że jestem. Tak, tu jest przodek. Więc to nie jest to wejście. Nie pamiętałem dobrze, albo może to się zawaliło. Może to się zawaliło. A którędy ja przyszedłem? Górą czy dołem? Chyba górą. A może dołem? Dołem. A co tam jest u góry? Aha, tak, dołem przyszedłem, bo to... Nie, ja bym... Chociaż nie, my byliśmy w nocy. Ale... Ja bym pamiętał te deseczki. O!
No i trzeba znów wracać. No tam. Tam, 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 tam. Kurde, powiem wam, aż ciężko czasem uwierzyć. No zobaczcie to. Przecież to jest ciężko uwierzyć, że tu się zmieści człowiek. Ale się mieści. Strasznie męczące. Widać? To nie było ta dziura. Więc idziemy kawałeczek dalej. Boże, targanie telefonu przez tą jaskinię to jest taka masakra. Jak jeszcze nie wiesz, czy dobrze idziesz. O! To będzie tu. To będzie tu. To dawno nie było. To człowiek zapomina. No. Jeszcze zrobię rękawice. Pakujemy. No i tu jest wyszurane. A zobaczcie, jak tam jest ciasno. Kurde, no aż mam wątpliwości.
No chuj tam. Gdzie? Nie wyżej. Gdzie? Puchary matko, by mi się stąd wydobywać. Nie no, ja tego nie przejdę. Nie ma szans. Przecież tu się dłoń nie zmieści. Kurwa mać, no. No ale jest wyszurone. Dobra, wiecie co? Ja zostawię tu telefon i kluczyki i zobaczę, czy ja się tam w ogóle zmieszczę. A, w ogóle. To jest dobry patent. Zostawię wam włączony palec. Spadnie, nie spadnie. Może nie spadnie. Pamiętajcie, jak wchodzicie w miejsce, którego nie znacie, to zawsze nogami w dół. O. No. Wejdzie tam, Robert. Wejdzie tam. Czy tam coś jest? Rozumiecie, dlaczego to się nazywa jaskinia w pierdolu? Nie no, kurwa, to jest nie tu. Nie przejdę. Może jeszcze trzecie dziury. Tak to. O Jezus.
Zobaczcie. To jest ucho igielne. Tu. Tu też nie ma szans. Dobra, wiecie co? Wyłączę telefon i pokombinuję, bo z telefonem to nie robota. Jak coś będę wiedział, to dam znać. Wróciłem do tej pierwszej dziury, bo zaczyna mi się przypominać. Wcześniej poszliśmy tam. Mówiłem, że to jest przodek, a to jest guzik, prawda? <laughs> Trzeba zjechać tu na dół. Masakra. To jest chyba tak zwana skrzynka na listy. I tu jakiś czas temu utknął gość i uratowało go tylko to, że zobaczcie, tu są deski i on tu złapał zasięg. Dzwonił i go wyciągnęli. Cykam się, powiem wam. Cykam się strasznie, ponieważ godzinę alarmową mam ustaloną na 16. Jak do 16, jak tu utknę, to nikt do 16 nie będzie mnie szukał. Próbuję tam wyczuć, co tam jest. To da się tu zjechać. Da się tu zjechać. Da się, da się, da się, da się. I tak się asekurować. O kurde. Jakaś beleczka. Coś kojarzę. Tu trzeba dalej w dół, tak? Jak pójdziemy w dół, to będzie się rozwijało. Tak, jesteśmy. Tabliczka kawiaka. Jesteśmy w domu. Patrzcie, stamtąd trzeba było się tu wślizgnąć. Teraz jesteśmy na głównym piętrze. Zobaczcie, jakie tu są tunele. To są jelita. Ja zupełnie nie pamiętam, gdzie trzeba iść. Tu jeszcze wiaderka. Zobaczcie, jakie to muszą być harpagany, którzy tu jeszcze kopią. To jest w ogóle... O, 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 o. Zaczyna się. Zaczyna się.
Kurwa mać, czy to tu, czy to nie tu. Wyszurane jest. Wyszurane. Jezu. Na Batmana muszę. A tu. A, tu jest dopiero skrzynka na listy, panowie. Tu dopiero wjeżdżamy w dół. O Jezu. Kurwa, jak to się odwróci. Tam w dół. O! I wiecie, że dopiero jestem przed tymi wszystkimi hardkorowymi tunelami. Gdzie tu teraz? Tu jest wyszurane. I tu jest wyszurane. W lewo jest bardziej wyszurane. W lewo jest bardziej wyszurane. Się odwrócę. Na razie idę dobrze. Tylko że pamiętam skrzynkę na listy. Kurwa, ten szurek telefonu się boi. No dobrze. Odpocznę tu trochę sobie. Musimy iść tam. Ale stres. Trzeba wam powiedzieć, że samemu bez w zasadzie planu jaskini, ponieważ nic nie pamiętam. Ale może krok po kroku przejdziemy.
Najbardziej to się boję takich sytuacji, że zjadę właśnie w taką skrzynkę na listy i jak nią zjadę i chciałbym zawrócić, no bo tutaj to bez problemu, no zawracam i idę, tak? Ale tam, no to wiadomo. O, dobrze idę, patrzcie. Tutaj to jest to miejsce, zawsze Kawiak mówił, że się chce mu się iść w lewo, ale zapamiętał, że przy tym wiaderku trzeba iść w prawo. To wiaderko stało kiedyś tutaj i po prostu ktoś je przeniósł. Tak, kojarzę już to miejsce. Ktoś je przeniósł, żeby no nie mylić. No i tu się zaczyna prawdziwy hardcore. Tutaj to już prawdziwi twardziele wymienią. To jest taka półka. Tak nisko. Patrzcie. Poleżę. Poleżę. Dobra. Dalej. Oj, ty kurde. No to nie ty. To jest naprawdę trudna jaskinia. Myślę, że jeśli chodzi o odległość, to ona nie jest jakoś hardkorowa. Ale to, że cały czas trzeba się czołgać. No cholera, zobaczcie. Tamten to jest moja ręka. I tam trzeba przejść. Wiecie, i to już tam dalej. Kurwa, nagrywam.
Powiem wam, że przeszedłem, co prawda nie znalazłem przejścia do tej drugiej jaskini, tak jak powinno się to przechodzić, tylko wyszedłem, jak tam zjeżdżałem w tej skrzynce na listy w dół i poszedłem w prawo, to zatoczyłem takie wielkie koło i wyszedłem z lewej strony, więc tą skrzynką na listy musiałem się wspinać w górę, co było hardkorowe. Zobaczcie, jak wygląda mój kombinezon. Tak wygląda etui od aparatu. Nie wiem, jak ja to domyję. Morda brudna, cały w błocie, wszędzie pomarańczowy. Ale o to chodziło. Odradzam każdemu, tam jest taki hardcore, po większości nie nagrałem, ponieważ nie byłem w stanie nawet zdjąć rękawiczki, żeby włączyć ten telefon, bo ten dotyk przez ten nie działa w tej rękawiczce gumowej. Więc po prostu nagrałem wam, nie wiem, z 20%. To, co później się działo, to przechodzi ludzkie pojęcie. Nigdy, nigdy nie idźcie tam sami. Naprawdę. Do żadnych ciasnych. To jest nie do opisania. 2 godziny po prostu katorgi. Ostrej katorgi.